Cześć, witajcie o poranku. Dzisiaj słowo mówione, tak jak zawsze na moich filmach na YouTubie się jakoś w przedziwny sposób okazało, że wolę mówić niż pisać, aczkolwiek piszę również. Nie wiem, czy wiecie, ale również prowadzę bloga na mojej stronie agatastrzyżewska.com znajdziecie różne moje przemyślenia. Również wysyłam co tydzień taki osobisty bardzo list do osób, które chcą wiedzieć, co w mojej duszy, jakie kierunki Pan Bóg mi pokazuje, jakie marzenia, jakie nowe projekty, co razem robimy, co Bóg tworzy nowego tutaj w naszym środowisku w Polsce. Tak więc jeżeli chciałbyś dostawać takie osobiste listy ode mnie na swoją skrzynkę mailową, to zapisz się koniecznie. Tutaj znajdziesz link w opisie tego filmiku również. A przy okazji wyślę Tobie takie fajne szkolenie 4 klucze do życia pełnego pasji, gdzie również opowiadam kawałeczek swojej takiej osobistej historii. A teraz już zaczynamy. Dzisiaj pierwszy list do Tesaloniczan, pierwszy rozdział i 5 werset. Gdyż nasza Ewangelia nie doszła was tylko w słowie, ale także w mocy i w Duchu Świętym i w pełnym przekonaniu. Wiecie bowiem, jacy byliśmy dla was, przebywając wśród was. I to, co dzisiaj chciałam zwrócić uwagę, że apostoł Paweł rozróżnia przekazywanie Ewangelii, która może być przekazywana jedynie w słowie, tak, czyli słownie, to jest to, co zazwyczaj rozumiemy, że głoszenie Ewangelii to jest mówienie słów, to jest opowiadanie innym ludziom o Jezusie, to jest opowiadanie o Bożym Królestwie, o drodze zbawienia, jak możemy być uratowani, jak możemy być zbawieni, jak Bóg może zainterweniować w nasze życie, jak Jemu się poddać, jak z Nim współpracować, jak przyjmować Jego łaskę do tego, żeby żyć innym życiem, żeby zostać przemienionym w Chrystusie. I to jest wszystko prawda. My potrzebujemy usłyszeć, my potrzebujemy zrozumieć koncepcję. Takie bezmyślne chrześcijaństwo na zasadzie wszyscy tak robią, więc ja tak robię, zaowocuje niestety tym, że kiedyś staniesz na sądzie ostatecznym i będzie zadane ci pytanie, dlaczego szedłeś taką, a nie inną drogą. I nie będziesz mógł powiedzieć, a bo tu sąsiad Edek tak robił, albo szwagier Roman mnie namówił, albo tutaj taki był ksiądz, albo taki pastor i oni tacy byli mądrzy i dlatego ja tak robiłem, jak oni mówili. Nie będziesz mógł wskazać na nikogo palcem, ponieważ każdy człowiek jest odpowiedzialny za swoje własne życie.
I każdy z nas może zrozumieć Bożą miłość. Tu nie trzeba wielkich studiów kończyć. <laughs> Prości ludzie, ludzie nawet niepełnosprawni umysłowo są w stanie zrozumieć Bożą miłość i odpowiedzieć z wiarą na tą Bożą miłość, poddać się, bo to nawet nie jest kwestia intelektu, tylko serca. Ale trzeba to pojąć, to nie może być bezmyślne. Musi być na tym jakaś refleksja, musi być reakcja serca w to zaangażowana. To nie może być pójście jak ta krowa razem ze stadem, po prostu wszyscy razem idziemy i wszyscy razem to samo robimy. Bo jest powiedziane, że jest szeroka droga, która prowadzi na zatracenie. Szeroka znaczy, że wielu tamtędy chodzi. To znaczy, że całe tłumy tamtędy chodzą. Jeżeli jesteś w tłumie, to się obejrzyj i zobacz, bo być może jesteś w niewłaściwym miejscu. Droga, która prowadzi do życia wiecznego, jest wąska, niewielu ją znajduje. I to nie są moje słowa. Tak więc musimy się oglądać. Jeżeli jesteśmy w tłumie, jeżeli idziemy dużą gromadą, to nie znaczy, że jesteśmy na złej drodze, ale być może, ale być może. Nie bądźmy tego tacy pewni. Apostoł Paweł rozróżnia głoszenie Ewangelii tylko w słowie, a głoszenie Ewangelii, w której objawia się również moc i duch. I mówi tutaj do Tesaloniczan, że oni usłyszeli Ewangelię głoszoną nie tylko słowami, ale także w mocy i w Duchu Świętym. I co to oznacza? Jaka jest różnica? Kiedy jest moc, co robi moc? Moc oddziaływuje na nas, my ją czujemy. My wiemy, że jest moc, bo albo wetkniesz palce do gniazdka poślinione wcześniej i ciebie kopnie i poczujesz tą moc, poczujesz, że tam coś jest. Cały twój organizm doświadczy tego, że tam coś jest. Możesz tego nie zobaczyć, ale ty to odczujesz. Tak samo jest z mocą, która objawia się w naszym życiu, albo moc, którą Bóg demonstruje względem nas. My będziemy wiedzieć, że to jest prawda. My będziemy wiedzieć, że to jest Bóg. Nie dlatego, że dodamy jakieś kropki, je połączymy i nam wyjdzie, że jest Bóg, tylko że my to odczujemy. Odczujemy w duchu, być może nawet zmysłami. Będziemy czuć, że Bóg jest, bo On objawi tą swoją moc na nas. Ta moc demonstruje się w tym, że to, co było wcześniej niemożliwe po ludzku, nagle dzieje się. I wiemy, że to jest Bóg. Wiemy, bo po ludzku było to niemożliwe. Jeżeli Bóg prowadzi nas do przebaczenia, kiedy nie mogliśmy przebaczyć 20 lat i nagle rozumiemy pewne rzeczy i pragniemy przebaczyć, to jest moc. To jest goła moc. To jest wbrew logice, to jest wbrew ludzkiemu porządkowi, wbrew tym wszystkim filmom, które żeśmy oglądali, gdzie trzeba się mścić za to, co nam zrobiono złego, albo przynajmniej nie zapomnieć o tym. Kiedy Bóg prowadzi nas do tego, żeby poświęcać swój czas innym ludziom, kiedy sam mam problemy, kiedy sam mam kłopoty, a ty zostawiasz swoje kłopoty i skupiasz się na drugim człowieku, to jest cud. To jest objawienie się Bożej mocy w twoim życiu. Dlatego, że po ludzku byłoby to niemożliwe. Oczywiście ta moc również przejawia się w uzdrowieniach, w zmartwychwzbudzeniach, w wyrzucaniu demonów. To, co tak ewidentnie kojarzymy z Bożą mocą, co jest takie może najbardziej widowiskowe, spektakularne, to również jest Boża moc. Ale Boża moc to jest o wiele więcej niż te takie spektakularne rzeczy. To jest wszystko, co po ludzku jest niemożliwe, a dzieje się Bożą mocą, bo dzieje się Bożą siłą. Duch Święty, który mieszka w nas, jest potężną siłą, która chce się zamanifestować. <laughs> Jakby On nas wypełnia, ale równocześnie chce wyjść na zewnątrz. On chce, żebyśmy byli sami Jego pełni, ale równocześnie domaga się, żeby wypłynąć, żeby być błogosławieństwem dla innych. I kiedy Bóg z mocą przejawia się w naszym życiu, to to błogosławieństwo jest właśnie wylewane na nasze otoczenie. Także nasi bliscy, znajomi, oni wszyscy z tego korzystają. I to jest dobra nowina, to jest Ewangelia. Dobra nowina to jest to, że Bóg nie tylko jest, nie tylko jest dobry, jest miłością, ale Bóg również może. Nie tylko może, ale robi to. I to jest dobra nowina. Wszystko, co robił Jezus, było poświadczeniem tego, co mówił Jezus. On mówił, że Bóg jest dobry, On mówił, że Bóg jest Ojcem, On mówił, że Bóg może, że Bóg chce, ale potem demonstrował to w mocy i w Duchu Świętym, czyniąc potężne rzeczy. Jezus nie tylko uzdrawiał i zmartwychwzbudzał, wyrzucał demony, ale również prowadził do przekonania o grzechu, również rozmnażał jedzenie, również zamieniał wodę w wino, również dokonywał takich rzeczy, które nigdy do tej pory nie były zrobione przez żadnego człowieka. Dlatego, że Ojciec mu pokazywał, że w ten sposób Jego miłość chce się zamanifestować. Tak więc Tesaloniczanie mieli to szczęście, <laughs> dlatego że nie wszyscy z nas mieli takie szczęście, by Ewangelia była im głoszona nie tylko słownie. Nie wiem, w jakim środowisku duchowym ty wyrosłeś, tym religijnym, chrześcijańskim. Czy doświadczałeś tego, że Bóg działa z mocą? Czy widziałeś ludzi, przez których działa z mocą? Być może nie. Ja nie miałam takiego szczęścia, aczkolwiek czytałam książki, czytałam Biblię <laughs> i wiedziałam, że jest to możliwe. I chociaż w najbliższym otoczeniu nie miałam takich osób, chociaż miałam takiego jednego wariata, który próbował różnych rzeczy i Bóg działał przez niego, to opierałam się na tym, co Bóg o tych sprawach mówi. I to jest zawsze dobre podejście, kiedy nie opieramy się na swoim doświadczeniu, ale na tym, co mówi Bóg. Skoro Bóg mówi, że jest to możliwe, to znaczy, że jest to możliwe. I kiedy mamy takie wewnętrzne parcie, żeby tego doświadczać, żeby tej Ewangelii posmakować w mocy i w Duchu Świętym, a nie tylko w słowie.
To prosimy o to, tęsknimy za tym, szukamy tego. Nie damy sobie wcisnąć jakiś podróbek, który diabeł próbuje nam tutaj przedstawić jako prawdziwy cud Boży. <laughs> Rozumiemy, jak Bóg dokonuje tych cudów, jakie są Jego ścieżki, sposoby działania i zaczynamy tego doświadczać. Bo jeżeli jest pragnienie, to pragnienie jest od Niego. A On daje i chcenie, i wykonanie. Więc daje nam najpierw pragnienie, potem my się modlimy, my szukamy, my jesteśmy gwałtownikami w Królestwie, szukamy Jego Królestwa bardziej niż czegokolwiek innego i On zaczyna nam objawiać to Królestwo i dawać je, i pokazywać, i doświadczamy coraz więcej Bożej mocy i działania Ducha Świętego. Tak więc chcemy teraz, Tato, modlić się, szukając Twojej twarzy, szukając Twojego działania, wiedząc, że Ty nie jesteś tym, który tylko wypowiada słowa. Ty nie jesteś tym, który tylko składa obietnice, ale tym, który te obietnice wypełnia, który działa z mocą. Przez życie Jezusa pokazałeś, że Twoją wolą dla człowieka jest, żeby nie tylko słyszał wspaniałe, budujące rzeczy, ale żeby również ich doświadczał. I wiemy, że to jest dla nas wszystkich przeznaczone. Ty chcesz, żebyśmy my tego doświadczali. Dziękujemy Tobie za to. Chcemy wierzyć więcej, chcemy Tobie ufać więcej, chcemy szukać bardziej. Chcemy brać przykład z tego, co jest napisane w Twoim słowie, a nie ze swojego doświadczenia. Bądź wywyższony we wszystkim, żebyś Ty był na pierwszym miejscu, żeby w tym poszukiwaniu prawdziwej Ewangelii, Ewangelii z mocą, tej, która była głoszona przez samego naszego Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy nie zboczyli z drogi, żebyśmy cały czas mieli na uwadze Ciebie, oddając Tobie cześć w duchu i w prawdzie. Amen. Ciekawa jestem, jakich przejawów Bożej mocy Ty doświadczyłeś w swoim życiu. Co to dla Ciebie znaczy rozumieć, słyszeć Ewangelię, czyli dobrą nowinę o zbawieniu, dobrą nowinę o Bożym Królestwie, która jest głoszona w mocy i w Duchu Świętym. Proszę, podziel się w komentarzu i zapraszam Ciebie już na jutrzejszy filmik, który wypuszczam o 5 rano. Trzymaj się. Pa!